Dał tych me- Jest sześć! Patrz, zobacz, tu jest szóstka. Coś będzie.
Mega chyba Leon. Dobra.
Ale by był. Dobra, Dziubuś, słuchaj. Będziemy zaraz otwierać megaboxa.
O, jeszcze cztery mi zostały.
Tak jest, słuchaj. Będziemy...
Okej. Okej.
Słuchaj, będziemy zaraz otwierać megaboxy. Ty się tutaj cały czas patrz.
Okay.
Wyobraź sobie, że tatuś stoi tutaj. O, patrz.
Będzie.
Będziemy zaraz otwierać megaboxy.
Okej.
E, ale najpierw otwórz cztery małe skrzynki. Chcesz otworzyć skrzynki?
Tak.
To otwieraj cztery małe skrzynki.
Już nie zostało mi cztery. Otwieram.
Cały czas. No.
O nie! Widzę, widziałam tego, tego i, i widziałam tych trzech.
Hmm.
I zostały mi trzy.
Dobra, otwieraj trzy jeszcze.
Kto to jest?
Karl.
Karl? Kto to?
To jest Jessie.
Dzieci.
I trzy gemy.
Instagramy.
Mhm.
I pieniążki.
Pieniążki, no. No dobra. To jeszcze masz dwie.
Co to jest?
To jest Dynamike.
Tajmy Mike. Kto to?
Poco.
Poko. Czego mamy?
Trzy gemy. <laughs> Nie gemomy, tylko gemy.
Gemy trzy i pieniążki. Ja jedna jedna!
A pokaż... Czekaj, najpierw wejdź do sklepu. Pokaż, co będziemy otwierać. Ale nie kupuj jeszcze, no. Wejdź.
To tak.
<gasps> Wiesz, którą będziemy kupować?
Tak, takie.
Tą będziemy kupować, tą.
To?
Tą będziemy kupować.
Ty mi pokazałeś dwa piecie pokazałeś.
Tam się pa-, nie, nie, nie ciubuś. Będziemy otwierać... Yy...
Ja, i ty mi pokazałeś na komputerze to i to.
Tak, ale osiem boksów będziemy otwierać. Gdzie jest osiem? Umiesz znaleźć osiem?
Tak.
Tu jest osiem.
Tu?
No, ale jeszcze nie naklikaj. Nie. Idzie, wyjdź ze sklepu. Idziemy najpierw na małego boksa.
Jednego.
Mhm.
Kto to?
To jest Penny.
Pani?
Daryl.
Dolar.
To wszystko malutko.
Pieniążki. Pieniążki.
Chodź, idziemy do sklepu.
I zero.
Czekaj. Pójdziemy do sklepu, ja pójdę.
Nie. Jak chciałam kliknąć?
Ty klikniesz zaraz, tata pójdzie do sklepu i zobaczymy.
No jest taki nowy karetowy.
Tak, to są nowe skiny, powiedz, skórki.
Kulki.
Tak, teraz idziemy zobaczyć szansę, jaka jest. Jaka jest szansa? Mamy szansę zero jeden trzy dziewięć dwa. To jest duża czy mała szansa?
Nie. Mało, duża.
To mała czy duża?
Duża.
Duża. No dobra, to wychodzimy stąd. Teraz ty będziesz mógł wejść do sklepu. To co, zaczynamy losowanie?
Tak.
To idziemy do sklepu. Dawaj.
Ok, może mi sokiet osiem?
Tak, tego dużego.
Pan mi.
Wow, pan misiu spadł.
Już.
Tak.
Jest to, to z Megabox, tą fioletową i gemy trzy.
To będą sto pięćdziesiąt gemów.
Tak to będzie bardzo dużo, są będą trzy roboty dla mnie. Mogę już
A co byśmy chcieli otworzyć z tych megaboxów?
ee, wylosować Leona.
Leona i jeszcze może jakieś star powery.
Star Power i jeszcze trzy genomy.
Trzy genomy. <laughs> No to klikaj. Poczekaj, bo trzeba będzie zapłacić. Tatuś zapłaci.
Nie da, nie można tego kierać.
No.
Mam tylko tylko tak.
Tylko ja mogę kupić, bo ja mam pieniążki. Lukas dał nam pieniążki, wiesz?
O, bing, bing, bing.
No jest, uwaga! Pomalutku.
G Gemy!
<laughs> Pomalutku, ale pomalutku klikamy, po jednym.
I jestem malutki.
No dawaj. Ty jesteś malutki.
Ła, to są monet!
A!
To będzie chyba Leon.
Będzie Leon, co ty? O!
Megabox.
Pierwszym jest osiem aż.
Trzy, dwa, jeden.
Lecimy. Nie ma. Dużo pieniążków czy mało?
Dużo.
Dobra. Piper. Penny. O, ośmiobitowiec. Jessie. I Tick. Dwa bonusy.
Jest to bilet. I gonicy.
Gemy.
Gemy.
Mhm, to to dalej. Jeszcze masz siedem.
One, dan, dan. Mam to kliknąć.
O! Kolejny! No dawaj, lecisz.
Jest tak. <laughs> Jest kolejny mi wylądował.
Chyba będzie coś! Chyba było sześć! Nie jestem pewien. Widziałeś sześć czy pięć?
Sześć jest.
Star Power! Super toksyczny do kruka. Piąteczka. Au!
No, dostałam do ciebie tego talnego, bo nie masz.
No, do kruka Star Power. To dalej lecimy.
Mam to kliknąć?
Tak, kolejny megabox. Będzie bonusy jeszcze. Czekaj teraz, poczekamy.
Kliknąć.
Wow, mamy Star Power. Dobra, dalej.
Kliknąć.
Mhm.
Mi kolejny!
A! Tu było pięć.
La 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 da dużo. Okej, on jest kolejna.
Kolejny lecimy. Jeszcze pięć chyba.
Nie, osiem.
Osiem. Mm. Myślę, że już osiem nie zostało.
Ale mów do wszystkich.
Lubię was.
Co robisz teraz?
Otwieram megaboxy.
Czekaj, co mamy tutaj? O, jedenaście tiketów.
Jest dużo pieniążków. Jest to kolejny!
No jeszcze kolejny, dawaj, lecimy.
Zawsze są wszystkie. Mamy osiem, to może osiem jest i musimy otwierać osiem.
No.
Osiem pokazuje.
To dawaj, otwieraj.
Osiem te musimy otwierać.
Wiesz, kto to jest?
Tak.
To jest Tick. Mortis. Poko. Dwa bonusy. Teraz uwaga, chyba będzie już ostatni megabox.
Trzy, dwa, jeden.
Ostatni pięć. Chyba nie, może jeszcze jeden będzie. Chyba nie chcą nam dać Leona, co?
Nie.
No właśnie.
I jeszcze.
Jeszcze jeden jest, ja cię.
Są osiem. To jest dużo.
O, dużo monet, no.
Pan mi się dalej.
Może pan Misiu chce też otwierać. A! <laughs> Uważaj, bo się przewróci. Pan Misiu otwiera. O, o.
To nie tato.
No bo pan Misiu nie będzie działał sam, muszę mu pomóc, wiesz? To ty mu pomagasz. Nie, nie, czekaj, Misiu nie może, bo nie, Misiu nie ma rączki.
Tutaj mam
Ale jego rączka nie działa na tablet. <laughs>
niebieskie pieniążki.
I już chyba już był ostatni. No, to są tokeny.
I tak, <laughs> tak, tak, to.
Jeszcze! Jeszcze, no to dawaj. Ale dużo nam tych Lukas dał tych ma- Jest sześć! Patrz, zobacz, tu jest szóstka. Coś będzie.
Mega chyba Leon.
Ale by było, co?
Może. Leon będzie na pewno.
No, mam nadzieję. Też taki chciałbym być optymistą.
Albo będzie ostatni Leon.
Nie wiem, w ostatnim coś może być.
A!
Uwaga, żeby był Leon. Nie, Star Power jest. Co?
Jest to kolejny.
Kolejny Star Power, ale nie było Leona.
Tylko może.
Super, piąteczkę dawaj. Au!
Jest! Jest!
O, o, koniec już.
Jest, jest, a to mi pokazało i dwa takie.
Ale tu nie ma już boksów, zobacz.
Po darmo?
No, co?
Mamy dwa pieniążki, mamy.
Mamy dwa, to są tokeny, tego już nie bierzemy. Tu możesz za darmo wziąć.
Po darmo.
Tak.
Tak gdyby mógł.
Mhm.
To co, nie mamy Leona?
Nie.
Co myślisz o tym losowaniu?
Bo nie ma tego już. To ma trzy gony, tylko trzy.
Bo możesz jeszcze małe skrzynki otworzyć, jak chcesz. Jeszcze weź otwórz pięć małych skrzynek. Nie, nie w sklepie. Tutaj małe skrzynki, tak.
Jeszcze.
No, chcesz?
Mam tam, mam wszystkie.
O, otwieraj. Pięć otworzysz.
Tylko pięć?
No, ty pięć.
A nie łatwiej będzie spota i będzie potem ten, potem te fioletowe będą.
No tak.
Potem fioletowe po niebieskich będą.
Fioletowy to trzeba uzbierać.
Jest bardzo napełniony już.
Kto jest napełniony?
To jest skrzyn, to jest skrzynka fioletowa.
Ile jeszcze zostało? Jeszcze trzy.
Bardzo dużo.
Dawaj, jeszcze trzy otwieramy.
Pokazuje osiem.
No bo to jest pięćdziesiąt osiem.
What?
No, jeszcze dwie.
A w otwierze będzie puste i będą te.
Jeszcze dwie. Ostatnia.
Tylko to będzie, chyba będą potem fioletowe.
Dobra. Czekaj, to by było, dziobuś.
Już.
Tak, to już dużo otworzy.
I fioletowe!
Nie ma fioletowego, kliknij na fioletową. Nie działa. Jeszcze trzeba dozbierać na fioletową.
O, pieniążki.
No. Nie, to trzeba zagrać i będzie trzeba zagrać. Słuchaj. I jak ci się podobało?
Ja chcę się z tobą pobawić się.
Gdzie się chcesz pobawić?
O pokoju moim.
No dobra. No dobra. Ale już nie chcesz otwierać więcej?
Nie.
No to dobra, to kończymy. A powiedz mi...
Okej, okej, więcej niż.
Nie, nie, już nie otwieramy. Nie, nie. Teraz mówimy do wszystkich papa, żegnamy się, dziękujemy, że byli z nami. Z misiem się pożegnajcie razem.
Żegnam. Pa, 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 pa. Pa! Tato, ja to jest to kolej, jest to koze.
No. Co otworzysz? Już nie otwieramy nic więcej.
Bo też bym mógł koryć mam skrzynkę.
Już dałeś pięć skrzynek.
Fioletową mi nie okazałem.
No nie ma fioletowej, patrz, nie ma.
Tę inną.
Jaką? Tu nie ma, to nie jest skrzynka, to nie będzie działało, to są tylko monetki.
Cześć wszystkim, papa. Lubi kartofele z batalią na zjezdalni.
Ha, fajnie by było, jakbyście zostawiali lajki.
Beknąłem.
<laughs>
B. B, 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 B. Na serio. E, nagrywajcie czerwone serce z żółtymi i niebieskim, to się staną zielone. I kciuki, małe lajki, lajki te takie, odrobinę i pa.